Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Age of Mythology. Siódma misja, więcej bandytów. Przed powrotem do Atlantydy Arkantos zatrzymuje się w porcie Iolkos w Grecji i dowiaduje się, że wpadł on w ręce bandytów. Wraz z Ajasem muszą wypędzić ich z Iolkos i uratować tajemniczego Chirona, kimkolwiek on jest. Zobaczmy.
This does not look good.
What happened?
Run! More bandits! Bandits!
No, you old fool. We are your own army. We returned from Troy.
Praise Zeus, the soldiers have returned.
Yes. Now what happened here?
After the army sailed for Troy, bandits attacked the city. They took our men hostage. Chiron too.
Who is Chiron?
He does the bidding of the gods. He said a hero would come to save us.
That does not ease my mind. Perhaps we should go find him, see what he knows about this.
Okej, dziadek sobie gdzieś poszedł.
If you want to reach the hostages, I'd suggest the West Road.
O, bandyci.
Prostani. Leje, esto, volume, ne, volume, pani, esto,
Okej, to idziemy. Też zobaczmy, co tutaj jest, może coś ciekawego można znaleźć.
ne,
Też nie wiem, co miałbym znaleźć. Ochotników?
Prostagma, malista, ne,
Nie, dobra, to jest zablokowane, widzę.
proszę się, pani,
Okej, to idziemy.
What creatures are these?
Udziet. To jest jakiś chyba egipski.
leje, malista, esto, pani,
Leger.
Dokokszeni oni są na potrzeby misji, czy co?
proszę się, esto, ne,
Co mamy? O, ten port.
leje, esto, ne, pani,
Co jest tu z boku? Relikwia?
malista,
Dobra, będziemy wiedzieć. Czy po nią cofniemy zaraz.
kalos, pani, malista, pani,
Są jacyś mieszkańcy?
We are rescued!
proszę się, ne, esto, pani,
Centaurs! Where is the wise man known as Chiron?
Chiron is being held in the bandits' fort on the Acropolis.
ne,
You will have to retake the city before you can attempt to rescue him.
pani, ne, volume, esvaken, proszę, malista,
Καλώς.
Nie, dobra, tu nam się otworzyło przejście, czy mi się wydaje? Ale miga ten mur.
leje, pani,
Raz jest mój, raz nie jest.
prostagma, esto,
O nie, straż obywatelska.
etimos, volume, ne, pani,
A, ten se stoi.
proszę się, ma, esto, ma, esto, volume,
O!
Έτοιμος. Ναι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πανί.
Rozumiem, że nas obóz będzie.
Λέγε. Έτοιμος. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε. Πανί. Βούλομαι.
Okej, mury padły. Straż obywatelska do nas dołączyła.
Πρόσεχε.
Not quite everything.
Λέγε.
If we move quickly, we can prevent them from destroying buildings that we can use to fight them.
Έτοιμος. Μάλιστα. Prostagma. Λέγε.
Dobra, dołączyli do nas.
Έστω. Βούλομαι.
Weź tam sprawdź.
Προς ναι. Πορό.
Musimy to zaorać tutaj tą ścianę. Ty zobacz, co jest tam dalej. Możliwe, że to będą jakieś te warte cofnięcie się.
Λέγε.
Dobra, weź to rozwal, żebym ja później nie musiał naokoło tego biegać.
Favor from the gods!
No dobra, co mamy? Zwiększa atak żołnierzy dystansowych i bohaterów. Żołnierz dystansowy, atak dystansowy bohater. Okej, to się na bank przyda.
Έτοιμος. Ναι.
Dobra.
Πρόσεχε. Πανί. Μάλιστα.
Tutaj.
Λέγε. Πρόσεχε.
Już wiemy, gdzie są dwie relikwie.
Έστω.
Tu co mamy? Budynek bandytów. Aczkolwiek obstawiam, że tu chyba bazę będziemy odbudowywać, czy coś w tym stylu. Raz jest nasze, raz jest boto.
Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος.
Dobra, weź zobacz, czy tu coś jest. Wow, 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 wow. Nie pchać się proszę tym. Gdzie oni biegną?
Λέγε.
Aha. No idźcie im tam pomóżcie. A nie mam możliwości leczenia niestety. Coś jest? Okej.
Λέγε.
Okay. Aha, dobra. A widzicie, nie zajarzyłem.
Prostagma. Πανί.
Więc będziemy musieli na chwilę spowolnić nasz marsz.
Prostagma. Έτοιμ. Έστω.
Βούλομαι.
Bo nie skleiłem.
The center of the city has been recaptured. Now we can use these buildings.
Έτοιμος. Ορθός.
Dobra, podejdźcie tam. Widzicie, nie spojrzałem dobrze, a tu chodziło o to, że ja mogę wziąć już
Πρόσεχε. Μάλιστα. Καλώς.
Λέγε.
tą relikwię i wsadzić ją tutaj.
Έστω.
Do tej. Zwróciłem uwagę, że ona już jest moja.
Προστάγμα.
Ta świątynia, nie?
Πανί.
Dobra.
Πρόσταγμα. Βούλομαι.
Poczekajcie. Poczekajcie na resztę. Dawać hydrę. Hydra najlepsza.
Πρόσεχε. Ναι.
Dobra.
Μάλιστα. Ναι. Πανί.
Bierz to.
Βούλομαι.
W ogóle ile hydra kosztuje? Aha, wiary trochę tak naprawdę tylko i nic poza tym. No dobra, to ich możemy porobić. Czempionów. Bo hydra będzie tankować w razie czego. No, żeby nie tracić jedzenia, a jedzenie pójdzie na hydrę. Okej. No jaha, że ulepszenia zrobimy. Wszystkie.
Πρόσταγμα. Πρόσεχε.
No i idziemy, zapraszam cię tam.
Βούλουμε.
Okej. Czy ten odniósł? O, jest Ajax.
Λέγε. Έστω.
Λέγε. Ναι.
A, jeszcze tu możemy zrobić. Chłopów. Z łukami.
Έτοιμος.
Tutaj hydry będą odpowiedzialne za tankowanie, więc... Dobra, przebijemy się tutaj. Te mury to dosłownie są bezużyteczne. Chyba że one... A, dobra, one tu mają zmniejszone życie, okej. Aczkolwiek tak, 500 żyć tak szybko biją, to i tak bardzo jest to szybkie.
Πρόσταγμα. Ανή.
No, zapraszam.
Τάγμα. Μάλιστα.
Idziemy.
Έτοιμος. Έστω. Πρόσεχε. Βούλομαι.
Λέγε. Ορθός. Βούλομαι. Πάμε.
Kolejne budynki.
Λέγε. Πρόσεχε. Έστω. Λέγε.
Armia jest już tak duża, że ciężko jej się nawet, wiecie, przemieszczać, nie?
Έτοιμος. Μάλιστα. Ναι.
Nie, nie, tam nie idźcie sami.
Βούλομαι.
Ορθός. Βούλομαι. Ορθός.
Włócznik. Bandyci są słabsi niż Straż Obywatelska.
Προστάγμα. Μάλιστα.
Λέγε. Έτοιμος.
Gdzieś ta wieża, bo ona jest
Ορθός.
Λέγε.
nasza już? Nie, jeszcze nie jest.
Etimos. Pani.
No, atakujcie, to jest dobry pomysł. Dobra. Ja was na razie tu zapraszam.
Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι.
Dobra, zobaczmy.
Πρόσταγμα. Πάνι.
Tutaj coś jeszcze jest, czy nie ma?
Έτοιμος. Βούλ. Πάνι. Ορθός. Πρόσταγμα. Πάνι.
Może to jest ta wieża obserwacyjna?
Έτοιμος. Ορθός.
Nie, złoto.
Πάνι.
Ono się przyda.
Good.
Έτοιμος.
We've recaptured all but the Acropolis.
Βούλομαι.
Proszę się.
Βούλομαι.
We need a strong army to siege this Acropolis.
A dobra, jest tutaj coś do wzięcia.
Etimos.
Gdzie nasz kolega? A ten, co się uparł na ten mur.
Proszę się.
Zapraszam ja ciebie tutaj.
Malista.
Co to jest?
Λέγε.
Niewielki przychód złota. Okej.
Πάνι.
Etimos.
Wiesz co, idź, zobacz tutaj, bo mi się wydaje, że tu coś może być.
Βούλουμε.
Czy są jeszcze jakieś takie miejsca, gdzie można by było zajść? Zobacz, o, tam jeszcze coś może być.
Έτοιμος.
Dobra, tam będzie najszybciej tam. No i dobra, jak weźmiemy sobie to.
Πρόσταγμα.
Poszedł po to.
Prostagma.
Gdzie ta świątynia?
Favor from the gods!
Aż tam muszę iść? Czy jest jakaś tu bliżej? No dobra, i tutaj.
Βούλομαι.
Aha, dobra. To też jest pancerz Achillesa.
Πρόσεχε. Έστω.
Dobra, przyda się na pewno.
Pani. Etimos.
O, skarbiec.
Lejne.
A plenty vote.
Etimos. Pani. Es.
This will be useful.
Pani. Prostagma.
To dopiero nam kasę przyniesie.
Malista. Etimo. Volume.
Aha, nie wejdziesz.
Malista.
Dobra. No co, mamy skarbiec. No tak naprawdę to już tylko kwestia chwili, zanim zdobędziemy ten.
Prostagma.
O, to jeszcze jakieś jednostka handlowa nam się zrobiła.
Etimo. Malista. Ne.
Złoto przyniosło, tak?
Pani. Malista.
Nie, no dobra, ty będziesz, on będzie szybciej, więc nawet jego.
Πρόσεχε. Έστω.
Jeszcze sobie hydry zrobimy. Zrobimy sobie kolejnych tych strzelców.
Lejże. Malista. Ne. Pani.
Dobra. No, w sumie tu jeszcze można dorzucić do produkcji. Osiołki.
Έτοιμος.
Ulepszone. O.
Βούλομαι.
Czy ktoś jeszcze gdzieś tu jest? O kimś zapomniałem? A, chyba nie. Dobra, mamy tutaj relikwie.
Esto.
Mamy bohaterów.
Βούλομαι. Proszę się.
To się przebijamy. O, a czyżby się zepsuło? Nie, jest tu, dobra. Myślałem, że się zepsuło gdzieś.
To w ogóle ta egipska ta jest, jak ona się nazywa? Węże wyskakują, jak zniszczymy coś.
Prostagma. Έτοιμος.
Ła, potężna armia, let's go.
Prostagma. Μάλιστα. Ναι.
O, jest to nasz bohater.
Βούλομαι.
No nawet co ciekawe nie użyliśmy skilli.
Ορό. Ναι. Μάλιστα.
Dobra, strzelaj po prostu. Oj, tą nie mogę złapać tej wieży. Masakra. Pacyfikujemy ich.
Arkantos, I have awaited your arrival.
O, zwycięstwo. Myślałem, że będziemy mogli jeszcze tutaj go zniszczyć, ale jak widzicie, dosyć szybko nam poszła ta misja. Odbiliśmy port z rąk piratów.
Thank you for returning the city to us.
You're welcome. We did not find the other prisoners, however.
The bandits were led by a man called Kemsyt. He marched the prisoners to the North Road. Those guarding us spoke of putting them to work building something there.
Ajax, gather our troops. We'll take whatever stores we have in the ships and whatever these people can offer.
Czyli będziemy gonić bandytów. Ale to już w następnym odcinku. W tym odcinku to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.